Hej, kochani, strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej przebierać się za siebie w realu, słuchajcie. Bo ja sobie w realu inaczej w ogóle wyglądam niż w Robloxie, słuchajcie. I w związku z tym, że prawie mamy 400 subików, słuchajcie, chcę właśnie mi sobie wymyśleć specjal, ale wy możecie mi trochę podpowiedzieć, bo ja wiem, jaki będzie. Ale jeśli wy byście chcieli inny, to wasze pomysły też potwierdzam do specjala. No dobra, kochani, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, a kto nie wie, co to jest specjal, niech zajrzy do mojej społeczności. No dobra, kochani, ogólnie trochę wyglądam inaczej. W sensie w ogóle inaczej, więc możecie zostawić łapkę w górę z dzwoneczkiem. No nie zmuszam, słuchajcie, bo no. Ogólnie to ja mam taką spódniczkę w paski. Bardziej taką ładną. Ale widzę, że tu nie ma w ogóle spódniczek takich krótkich w paski. Poszukam. O, ta jest w miarę, słuchajcie. Ale ja mam takie czarne. O, dokładnie taka jest. Słuchajcie. Mam nadzieję, że ona ode mnie nie odgapia. A ogólnie to ja mam białą bluzeczkę. Raczej taką samą, jaką ja mam. Nie znajdę. Dlatego widzowie, poszukam podobnej. Taką białą, widzowie, z jakimś tam napisem mam. Ale widzowie, tu nie ma takiej bardziej z napisem. Dlatego no, mam oczywiście krótsze włosy niż takie. Ale widzowie, no, mam trochę długie. Ogólnie no, tu nie ma nic takiego, co bym miała. Tak naprawdę. Ale że jestem urocza, to wezmę taki uroczy shake. To jest w ogóle... Ja się nie przejmuję tutaj w ogóle tematem, bo tematyka jest jakiś raper słynny, ale widzowie, słuchajcie, no mam takie coś. Moim zdaniem ja mam lepszy temat. <laughs> Po prostu się przebrać za siebie samą. Więc naprawdę spoczko. Mogę jeszcze jakąś kokardeczkę, lubię chodzić po paseczkach, dlatego widzę właśnie przebrałam się na siebie. Dobra, kochani, więc widzimy się już, jak już będzie po czasie. Jeszcze słuchajcie, myślałam nad tym, ale moim zdaniem ta jest stylowa o niebo lepsza. To znaczy, powiecie, ta też jest ładna. Kurczę, ale i tak nie zdążę. Ona w ogóle chyba odgapiają ode mnie. Słuchajcie, mi się tak wydaje. No bo wiecie, one ciągle latają za mną.
Oj, oj, oj. No dobra, kochani, więc zobaczymy, jak naszą Fashion Famous będzie. Obym ja była na pierwszym. I to ma być raper słynny? Te gwiazdeczki nie pasują do tej stylówki. Włosy ma takie nijak jednak, jedyneczka. Jestem trochę ostra dla moich niewidzów. Jeśli to nie są moi widzowie, to jestem dla nich ostra. No dobra. Tutaj bym trochę pokombinowała. Słuchajcie. No ogólnie, no jest okej. Larry Run. No tutaj jest czarne, a ja nie cierpię w ogóle czarnego, słuchajcie. Jak ja widzę już czarne, to po prostu widzę się tego przestraszyłam. Może mam spódniczkę czarną. Nie jest to faktem, ale słuchajcie, no nie cierpię. Nie cierpię czarnego. O kurczę, zapomniałam ją ocenić, ale no dobra. Ona wygląda jak Draculaura z Monster High, jakoś tak. Draculora, chyba Draculora. O, i ja wchodzę. Wchodzę, no. Już myślałam, że coś mi się kliknęło. No dobra, kochani. Widzę, że tu nie ma kandydatów w ogóle. Żebym była na pierwszym miejscu. Jest mniejsza szans, bo tu nie ma moich widzów. I to jest najgorsze, co mogło być. Ona jest takie różowe i ja uwielbiam róż. Dlatego ocenię ją. Słuchajcie. A, kurczę, chciałam zmienić ocenę. Dobra, Rubina. Ona chyba odgapiała trochę. Te włosy, widzę, odgapiała od tamtej typiary. Tego, słuchajcie, ta figura nie pasuje do niej kompletnie, moi drodzy, więc no. Miałam jeszcze takie inne, no, inne pomysły, ale no. <gasps> Jestem na pierwszym miejscu? To niemożliwe. Dobra, jestem na pierwszym miejscu, screen zrobiony, super. Super to wygląda, słuchajcie. Ja widzę, nie mogę. No ja nie wierzę, widzę. Jestem na pierwszym miejscu. W tym odcinku jestem na pierwszym miejscu. Ale super. Może teraz się przebiorę tak, jak byłam na basenie, słuchajcie. Bo byłam na basenie i to dwa razy. Więc teraz może tak się przebiorę. No dobra. Ella tutaj jest. Ella Siemandera.
W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy wolicie plażę, góry, basen. Nie wiem. Czy podoba ci się mój kapelusz? Fajny temat akurat pod basen. Słuchajcie, moim zdaniem. Ale ja nie miałam kapelusza, miałam chustę, więc raczej nie. Nie idealny. Ale no dobra, kochani. Chyba tu byli nawet moi widzowie. O kurde. Ja na basenie miałam kitkę. Tak. To była kitka. Kurczę, tylko taka jest kitka. Ale bym wolała jakąś ładniejszą. Tylko taka. No dobra, to niech będzie taka kitka. Słuchajcie, chociaż ona jest brzydka trochę. Okej, ja mam taki czarny strój. Nie taki. Nie taki mam. Mam podobny. Oczywiście, że nie będziemy tu zakładać takiego czegoś. No moim zdaniem to wygląda naprawdę sztosikowo, słuchajcie. Bo nie wiem. No dobra, niech będzie już taki. Słuchajcie, tu kombinować się nie da. Bo tutaj niektórzy nawet wybierają. Dobra, niech będzie taki. Oczywiście ja mam jednoczęściowe. Dlatego teraz weźmiemy. Spróbujemy sobie wziąć jakiś. No nie wiem, no. A co wy o tym myślicie? No niech będzie taki na przykład. Bo tu raczej nie ma stroi kąpielowych, no i to szkoda. Teraz, moi drodzy, może jakiś minka jakaś taka. O mega, to wygląda jak Julka Żugaj i ta minka trochę. No i Fancia dołączyła, słuchajcie, wreszcie w odpowiedni czas. Właściwie. A czy tu są jakieś kapelusze? Ja miałam chustę w sensie. Ale no nie wiem, tu chyba nie ma chusty, dlatego ubiorę kapelusz. To wygląda ładnie. Dobra. O, hejka. Dobra, kochani. Więc tu nie ma chusty, dlatego weźmiemy taki kapelusz. A nie, jednak jest jakaś. Jest jakaś. Taka chusta. No niech będzie, słuchajcie, to wygląda słodko. Niech będzie taka chusta.
Czy podoba Ci się mój kapelusz? Napiszcie tak w komentarzu, bo już wiem, w jakiej minucie jesteście, skoro to oglądacie. Jeśli to napiszecie, to już przypinam serduszko. Już lecę wam przypiąć. Dlatego, widzowie, warto pisać komentarze do mnie, bo ja naprawdę przypinam. O, i może takie coś, widzowie, teraz to wygląda jak taka Sanah. Taki klimat Sanah. No dobra. No a tak to się prezentuje, słuchajcie. Moim zdaniem to jest mega urocze, słuchajcie. Bo ja tak akurat wyglądałam wtedy. No i ja chyba się przebrałam za samą siebie. Tak. Tak. Czy nagrywasz? Tak, oczywiście, że tak. Co wy myślicie, że ja nie będę nagrywać? No ja jak dołączam do Fashion Famous, no to jasne, że nagrywam. Słuchajcie. <clears throat> Szkoda, że nie było tych <clears throat> po prostu innych, no, innego kucyka, ale to wygląda nawet uroczo, jak tak wygląda, więc naprawdę spoczko. To wygląda jak tak wygląda. Ja już mam poplotaną, widzę, język. W ogóle możecie dodać ją do znajomych. It's Go Tech Gaming. Mniej więcej. <clears throat> Jest mega urocza i fajniutka. Bo dołączyła specjalnie. O mateczko, to jest naprawdę słodkie. <clears throat> Jakby jeszcze, nie wiem, napisała mi zmień gierkę czy coś, to by było wkurzające, bo ja nie lubię. A, to jest Fancia czy nie? Dam dwójeczkę, bo nie widziałam jej niku. Aha. <clears throat> No dobra. A, nie. Nie podoba mi się ten kapelusz. Nie taki, nie taki fajny. Wiesz, powiem ci. O, jeszcze ci coś powiem. Nie. Nie pasuje do niej. O, to jest urocze, ale nie masz kapelusza. A temat był wystarczający do zrozumienia chyba. Chyba że macie po angielsku Robloxa, to już jest problem. <clears throat> Dobra. Kapelusik. Może to nie jest kapelusz, ale wygląda podobnie do kapelusza, słuchajcie. Dlatego właśnie to wybrałam. No dobra. Teraz. No dobra, kochani. Kolejna osóbka. No niestety. Ale słuchajcie, musiałam tego... O, ale to jest mega uroczy skin. O kurczę, jakbym mogła, to bym dała piąteczkę, ale wtedy bym nie była na pierwszym miejscu.
Ale mega ładnie. Graty. Ona chyba odgapiła bardziej, bym powiedziała, ale też ładnie. No dobra, kochani. Jeśli wam się podoba w ogóle ten skin, to możecie napisać w komentarzu. No dobra. Kochani, kto jest zwycięzcą dzisiejszym? O, mateczko. Wiedziałam, że one, bo one naprawdę ładnie wyglądają. Ale słuchajcie, no, czemu ja taka jestem? No i ja na szóstym, słuchajcie, teraz akurat to jest chyba zrozumiałe. Ale no. Gdzie jest ta moja fancia? Teraz ją szukamy. Bo naprawdę, widzowie, jej wtedy nie było chyba. Bo bym była na miejscu. Tu w ogóle ktoś jest z Hiszpanii, w ogóle pozdrawiam. Bo chcę odwiedzić Hiszpanię. Wipka, Wipka, oh my gosh. Też chcę być celebrity. Celebration. No i is 4 minute. Nie umiem gadać po hiszpańsku. Si Sara und temam. Jaki jest temat? Chyba. Możecie napisać w komentarzu, czy to poprawne słownictwo. Dobra, ostatni temat, słuchajcie. I tu będzie akurat taki mój look na zimę. O, jak się ubieram na zimę. Słuchajcie, może ja nie pamiętam mojego stylu ubioru na zimę, ale wiem na pewno, że miałam takie rozpuszczone włoski. Może nie takie, ale chyba były one długie. Raczej. Albo nie. Na randkę jakbym się ubrała. <laughs> No to tak. Takie coś. Na pewno. No i jakiś leciutki makijaż, tak. Tak wygląda ładnie. No dobra, tak wygląda ładnie, słuchajcie. No i słuchajcie, no. Coś na ten łeb, tak? No to fajnie. No to bym wzięła najsłodsze rzeczy w ogóle ever. Jakie to urocze. Ustka takie, słuchajcie, pogrubione, ale nie. Nie będziemy mieć pogrubionych ust. Bo to jest nienaturalne i bardzo brzydkie. No dobra. Nie liczyć swoją urodę, żeby myśleć, że jest się pięknym. Niezbyt, niezbyt fajne. <laughs> Jakbym miała takie uszy elfa, pewnie by mnie wygonili z jakiejś tam restauracji. Na stówę tak by było. Słuchajcie, więc teraz może słuchajcie, Jakieś takie, nie wiem. O, może być kolejna taka opaseczka. To bardzo ładnie wygląda, słuchajcie. Jeśli wam się podoba mój look, to możecie napisać w komentarzu, czy chcecie więcej filmików z Fashion Famous. Bo słuchajcie, myślałam nad specjalem i słuchajcie, chyba wymyśliłam. Ale to nie będzie z Fashion Famous, ani z takich innych podobnych gierek. To będzie coś magicznego, słuchajcie. Jeśli chcecie wiedzieć, co to będzie, to na pewno musicie mnie zasubskrybować, bo wtedy no. A wtedy jak były wakacje, to mogłam właśnie się opalić tutaj. Och, kurczę. Nie pomyślałam, widzowie. No dobra, a ja wtedy byłam cała czerwona, więc teraz też jestem. Dobra, weźmiemy. Nie, no. To brzydko wygląda. Weźmiemy taki. Może taki spray naturalny. Aha. Oho, oho. Ale mało osób. Hugo jakiś gra. Jakiś w ogóle Hiszpańczyk. Rocky Mouse. Mouse. Czy coś gra? Jeszcze kto gra? Rubina. Nie no, super. Bardzo fajny skład. W ogóle dlaczego Kodek Gaming nie został? To było wredne trochę. Musi gra. Tak. One chyba nie chcą się za bardzo pokazywać w kamerze. To może ich nie pokażę. Wcześniej jak nie wiecie, co tu stało, to oglądajcie mnie, widzowie, wszystkie moje odcineczki, ponieważ widzowie, tu stało coś fajnego. Chyba fajnego. Ja nic z tego nie brałam. Widzowie. Ale jakieś fajne stoisko tu stało. Ale to ładnie wygląda. O kurde. To mega ładnie wygląda, ale nie. O kurde, ale ładnie to wygląda. Nie, nie, nie. Musimy, widzowie, tak wyglądać. Bo to bardziej, no, jakiś free kill. Aha. Zobaczcie, jak on lewituje. Hashtag lewitacja. Oj, 1, 2, 2, 8. Spoczki ma skin. Chyba jakaś nowa osóbka w ogóle tu dołączyła. Anglia jakaś. No to fajnie. Anglia. Bardzo fajny kraj. W sensie... Dobra, i ja pierwsza. No oczywiście, że możemy ta pierwsza. Bo ja mam fajny skin.
Ale w ogóle podskoczyłam. Słuchajcie, to było epickie. Rubina. Pozdrówka. Wow, ładny skin. Ale trochę ta bluza nie pasuje i spodnie. W ogóle skąd ona ma te spodnie? Dobra, nie wmieszamy się to. Cloud. Mhm. O, to ładnie! Ale ona odkapiła ode mnie opaskę i misia, ale ładnie. Naprawdę spoczki. Ja nie daję moim, jakby co, rywalkom dużej oceny. Ale słodki kotek ma dziecko. Dobra, za kotka dam 3. Ona jest vipką. Też bym chciała, w ogóle niedługo będę miała robuxy, więc sobie doładuję. I będę miała więcej na odcinek. Słuchajcie. Ona odkapiła, w ogóle widać. Totalnie, ale bluza nie wiadomo skąd one wzięły. No dobra, kochani. I teraz może po prostu następne kupię VIPa. O kurde, tu brzydko trochę. Obym ja widzę trafiła na to pierwsze miejsce, albo drugie, albo trzecie, trzymam kciuki. O mateczko, i co będzie, i co będzie? Jak ja was niepewności trzymam. Już chciałam zrobić screena, ale te babki musiały trafić na te miejsca. Ja tylko robię screena osóbkom, które trafią razem ze mną na miejscu podiumowym. No dobra, kochani, jeżeli wam się już podobał odcinek, jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem. No i papatki, kochani, pa!